Witaj, tutaj Shakti Dula. Niedawno był filmik, w którym opowiadałam o perfekcjonizmie. Czy istnieje perfekcjonizm, czy są idealni rodzice, idealny poród, perfekcyjna ciąża. Zapraszam Was na ten filmik, tutaj zalinkuję. W tym filmie powiedziałam już tak w skrócie, że <laughs> perfekcyjni jesteśmy wtedy, kiedy zaakceptujemy, że nie musimy być perfekcyjni. Opowiedziałam Wam też wtedy o medytacji, która jest modlitwą, prośbą do wszechświata, do Boga, do aniołów, jakkolwiek Ty to interpretujesz, aby zadbały o Twoje maleństwo, o Twoje dziecko, które już może się urodziło, o Twoje dzieci, o Ciebie, tak aby wszechświat zaopiekował się i Ty byś poczuła taką wolność, że nic nie musisz, bo i tak to wszystko ma sens. Zapraszam Ciebie na tą medytację. Połóż dłonie na wysokości serca, tak aby małe palce dotykały się. Mniej więcej na wysokości serca, lekko oddalone. Zamknij oczy, ale taką 1/10 patrzysz się na swoje dłonie. I robisz głębokie wdechy i wydechy, wysyłając modlitwę, prośbę o cokolwiek chcesz. Z intencją opieki, z intencją modlitwy, aby Twoje dziecko, Twoje maleństwo, czy to w łonie, czy już narodzone, było zaopiekowane energią, miłością, żeby było szczęśliwe. Oddychaj i pytaj, proś podczas tej medytacji. Z każdym oddechem wysyłaj swoją prośbę. Wszechświecie, pomóż, zaopiekuj się moim dzieckiem, żeby było szczęśliwe, żeby wszystkie jego czy jej marzenia spełniły się, żeby było otoczone miłością, czuło się bezpiecznie, było w kontakcie ze swoją prawdą, ze swoją miłością, było dobrym człowiekiem. Zaopiekuj się, aby traumy czy jakiekolwiek przygody mu się zdarzają w ciągu życia odpłynęły, żeby był wolny, była wolna od nieprzyjemnych sytuacji.
Poczuj, jak do twoich dłoni wpadają promienie miłości, opieki. Wyobraź sobie, jak w twoich dłoniach trzymasz twoje maleństwo, twoje dziecko, które otoczone jest teraz miłością. Twoją miłością, ale również miłością wszechświata, opieką. I weź głęboki wdech. Poczuj energię, poczuj miłość. Wypełnia ciebie, wypełnia twoje maleństwo. I wydech. I wdech. Poczuj. Wydech. I jeszcze raz wdech i poczuj, że wszystko, o czym się martwiłaś, to odpływa, bo jesteś teraz pod skrzydłami wszechświata. I wydech. Złóż ręce w modlitwę i podziękuj sobie za ten czas ze sobą, z twoim maleństwem. Satnam.